W środku nie ma praktycznie w ogóle tlenu. Moi drodzy Państwo, wybaczcie i weźcie pod uwagę to, że my naprawdę walczymy z żywym ogniem, a on nadal nie może nabrać tlenu. To, co tutaj jest, będzie najbardziej widoczne. Nie jest to ciężki sprzęt, tak jak nie jest lekka praca strażaka. Słuchajcie, tutaj nie byłoby konieczności nawet wchodzenia w te gazy.
Musisz podskoczyć i sam sobie to zaciągnąć.
Ja wiem. Ale wejdę, zobaczę, jakie są stężenia gazów w środku. Jak wiecie, te gazy tutaj ulatniają się, one się rozrzedzają i do mieszkańców w zasadzie docierają już w żaden sposób nie mający wpływ na nie. W środku nie ma praktycznie w ogóle tlenu. Wszystkie możliwe gazy powyskakiwały przekroczenia stężeń. Więc no zasadne jest używanie czujników w maszynach.
I będę musiał, że tak powiem, do tego jeszcze, że tak powiem, zrobić dodatkowe szkolenie, bo jednak, no mówię, tutaj ta para w miejscu zapożarowania jest niebezpieczna dla moich pracowników, więc trzeba będzie, że tak powiem, zrobić jeszcze dodatkowe szkolenie. A po ostatnich instruktażach właśnie ze Strażą Pożarną i uprzejmości Straży Pożarnej wiem coraz więcej, więc możemy przygotować się interwencyjnie w razie W. Mam nadzieję, że to nie będzie konieczne, z racji tego, że to jest jedno z takich ostatnich zarzewi zapożarowania. Zostały jeszcze 3, można powiedzieć 2,5. To, co tutaj jest, będzie najbardziej widoczne, a to, co będziemy robić już w strefie A1, tej najbardziej zapożarowanej, od strony straży naszej tutaj pożarnej, od ulicy Niedurnego, mam nadzieję, że nie będzie tak uciążliwe z racji tego, że obudowaliśmy ekran ochronny dookoła, zabezpieczając jeszcze jesienią las i te spadające liście, które opadły, żeby to gdzieś się nie rozprzestrzeniło odtąd, więc mamy to w dole, mamy wybudowany wał ochronny, no i nie będzie to szło tak jak w tej chwili, powiedzmy, jeżeli jest wiatr, idzie bezpośrednio na osiedle. Nie da się tego inaczej zrobić. Moi drodzy Państwo, wybaczcie i weźcie pod uwagę to, że my naprawdę walczymy z żywym ogniem i z pożarem. To nie jest tak, że robimy sobie tutaj coś, żeby robić, tylko rekultywujemy i robimy zapożarowanie kwkpokój, tak żebyście mogli zapomnieć o tym miejscu jako miejscu uciążliwym, a tak jak jest zaprojektowana ta docelowa bryła, konstrukcja, która tutaj powstanie, mam nadzieję, że przysporzy Państwu wiele radości w przyszłych latach. Także proszę o powściągliwość w komentarzach takich, że jesteśmy sprawcą i że jesteśmy dla Was uciążliwi. My naprawdę tu walczymy z żywiołem. Pozdrawiam, Arkadiusz Bąk, Arek od Koparek.